W telewizji jest narracja bez przerwy od aresztowania Grześka Brauna, Ewy Stankiewicz i dwóch dziennikarzy i innych ludzi. Narracja jest taka, że to oni byli łobuzami, to oni przyszli niszczyć i dewastować mienie. Nieprawda! My nie chcemy dewastować Polski. My tą Polskę chcemy budować. Mamy ostatnie przykłady z Baumanem, który tutaj we Wrocławiu został zaproszony przez establishment wrocławski. Kochani, to są rzeczy nieprawdopodobne w tym kraju, gdzie ci ludzie jak Bauman mordowali naszych rodaków, dzisiaj są hołubieni przez media i przez wszystkich rządzących w naszym kraju. To woła o pomstę do nieba, kochani. O pomstę do nieba! Tak dłużej być nie może! Tak dłużej być nie może! Z tym musimy skończyć. I nas jest teraz tu może mało, ale mamy jeszcze rodziny w domach, mamy przyjaciół. Musimy jeden z drugim odważnie o tym mówić. Musimy być odważni, bo ci ludzie, którzy oddali za nas życie, za to, żebyśmy mogli żyć w miarę wolnym kraju, ci ludzie w grobie się przewracają, że dzisiaj u władzy jest taki motłoch, który się sprzedaje, sprzedaje się za granicy, sprzedaje się obcym służbom, obcym wywiadom i oni robią w kraju co chcą, a my jesteśmy jako Polacy spychani na margines. Tak być nie może! Kochani, PKW, wystarczy dodać jedną literę, kochani, słuchajcie, jedna litera, PKWN. Kto starszy, to wie, co to było, a młodzi proszę przeczytać, PKWN, co to było? Także wiele się nie zmieniło, moi drodzy. I nad tym my musimy, nie może nie ja, bo ja już jestem prawie dorosły, stary, niedługo nie wiem, co się ze mną stanie, ale wy, młodzi ludzie, musicie być odważni. Ta odwaga musi z was kipieć. Bo bez odwagi tym ludziom nie będziemy w stanie powiedzieć, że dosyć mamy już was. W końcu mamy dosyć Tuska i tych swoich ministrów, którzy lekceważą państwo. Zlekceważyli to na taśmach, które sobie sami nagrywali, drodzy. Lekceważyli państwo. To państwo według ich nie istnieje. Więc dlaczego my mamy przestrzegać prawa w tym państwie? Będziemy przestrzegać, dopóki tych ludzi stąd nie wygonimy, z tych stołków przynajmniej nie zrzucimy. I tego musimy dokonać. I ten czas, te wybory pokazały, że z tym systemem należy skończyć. Koniec, reset systemu. Dziękuję bardzo.